Na Bajki Oszczędzajki zaprasza partner strategiczny Bank Pekao S A, właściciel aplikacji PeoPay KIDS ułatwiającej dzieciom stawianie pierwszych kroków w świecie finansów.
Pieniądz mówi, ja tu rządzę. Jak to fajnie mieć pieniądze. Lecz dlaczego jeden traci, drugi ma i się bogaci? To zagadka, to zagadka. Co odpowie nam brygadka? No To zagadka, to zagadka. Co odpowie nam brygadka? Oszczędzone czy wydane, szanowane, zmarnowane. Kto nam powie, czy się z nimi odpowiednio obchodzimy? To zagadka, to zagadka. Co odpowie nam brygadka?
Zagadka.
To zagadka, to zagadka. Co odpowie nam brygadka? No co? La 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 la. La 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 la. Mhm. La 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 la. Żubr, złotówka, sprytny lis. Więc posłuchaj tego, please. Żubr, złotówka, sprytny lis. Więc posłuchaj tego, please. No posłuchaj, no.
Odcinek czwarty. Bajki oszczędzajki. Jak pożyczać i zarabiać. To nie jest zwykła bajka, więc nie zacznę od słów dawno, dawno temu. Wszystkie przygody, o których za chwilę usłyszycie, wydarzyły się dopiero co. Może w zeszłym tygodniu, może wczoraj, albo też dopiero się wydarzą, może jutro. W każdym razie wydarzyły się lub wydarzą w naszej niezwykłej, kolorowej krainie, która leży tam za horyzontem. To całkiem niedaleko. Wystarczy użyć wyobraźni, by znaleźć się w świecie, gdzie mieszkają żubr, lis, złotówka i ich przyjaciele. Zapraszamy. Żubr, lis i złotówka. Czym się skończy ta wędrówka? Nikt nam tropić nie zabrania tajemnicy oszczędzania. Może mamy jakieś szanse poznać żubra i finanse?
Widziałem wczoraj Jaśka. Był strasznie nabzdyczony. Dało się zauważyć nawet z daleka.
Mam nadzieję, że to nie z powodu kolejnego dyktanda czerwonego ze wstydu.
Nie mogłeś z nim porozmawiać, zapytać o powód tego nabzdyczenia?
Powtarzam, widziałem go z daleka. Siedział w szkolnym autobusie i, i wyglądał jak gradowa chmura. Pomachałem mu, ale nawet mnie nie zauważył.
Trochę się teraz o niego martwię. Chyba nie napisał znów słowa kiełbasa przez o z kreską.
Albo, albo chrzanu przez S Z.
Oby to nie była żadna poważna historia.
Moi drodzy, przespacerujmy się w okolice domu Jaśka i Gośki. Może ich akurat spotkamy.
Chciałbym to właśnie zaproponować.
Brygado, idziemy!
Brygada dobra rada, przyjaźni nie odkłada.
Nie trzyma rąk w kieszeniach, gdy może świat odmieniać.
Gdy kumpel ma problemik, na pewno pomożemy. Brygada to narada, brygada podpowiada. Gdy smutek was dopada, gdy kłopot was napada, nadchodzi kto?
Brygada!
No i proszę, kogo ja widzę?
To Gośka i Jasiek. Zaraz, zaraz. Czy oni się kłócą?
Obawiam się, że na to właśnie wygląda.
Chyba przybywamy w samą porę. Hej, dzieciaki! Hop, hop! To my!
Och, co za szczęście! Brygado, ratuj! Jasiek obraził się na cały świat.
Na cały głupi świat.
Już nie wiem, co mam powiedzieć temu mojemu braciszkowi.
Nic mądrego i tak nie powiesz. Świat jest głupi, świat jest niesprawiedliwy i dlatego jest głupi. O!
Oho, niezły początek. Chyba musimy się dowiedzieć czegoś więcej, jeśli mamy pomóc.
No opowiadaj, Jaśku, co cię tak zdenerwowało?
Wyobraź sobie, Złotówko, że mój postrzelony braciszek...
Nie żaden postrzelony, tylko pokrzywdzony przez los.
Mój pokrzywdzony przez los i postrzelony braciszek chciał rzucić szkołę.
Rzucić szkołę? W wieku ośmiu lat? Czy dobrze rozumiem, że chciałeś się przenieść do tej drugiej podstawówki, tej z dużym boiskiem?
Do jakiej znowu drugiej? Chciałem już nie chodzić do żadnej szkoły, ani swojej, ani jakiejkolwiek innej.
Hmm. Chyba musiałeś mieć ważny powód, prawda?
Tak, bardzo ważny. On normalnie ubzdurał sobie, że...
Przestań mi dogadywać.
Kochani, nie podnoście głosu, bardzo was proszę. Czy wiecie, że kiedy ludzie krzyczą na siebie, to owszem, wszystko doskonale słyszą, ale przestają się nawzajem słuchać?
Żubr ma rację. Gdy na siebie krzyczymy, wtedy się nie słuchamy. Im głośniej wrzeszczycie, tym mniej kogoś przekonacie do swojego zdania.
Dobrze, zrozumiałem. Przepraszam cię, siostra.
A ja ciebie. Zgoda?
Zgoda.
O, i takie rozwiązania to ja rozumiem.
Uff, zatem wróciliśmy do punktu wyjścia. Jasiek jest nabzdyczony na głupi świat. W związku z tym chce porzucić szkołę. Dlaczego?
Ach, nie mogę się doczekać odpowiedzi.
To bardzo proste. Zamiast chodzić do szkoły, wolałbym już teraz zaraz pójść do normalnej pracy i otrzymać pensję i przechować swoje zarobione pieniądze w banku i płacić w sklepie kartą, kiedy tylko mam na to ochotę.
No i kiedy Jasiek powiedział o tym rodzicom, to zaczęli się śmiać. A Jasiek się uparł, tupnął i stwierdził, że i tak to zrobi, bo już dużo wie o pieniądzach. I wtedy tata się trochę zdenerwował.
A czy na koniec coś wytłumaczył?
Powiedział, że Jasiek jest za mały i nie wie, o czym mówi. A mama dodała, że to nie jest takie proste.
Jak zwykle mają trochę racji, ale chyba można to nieco lepiej wyjaśnić.
Aha, w takim razie pora na nas.
Zdecydowanie pora na nas.
Na naszą piosenkę!
Uwaga, brygada! Brygada dobra rada!
Brygada dobra rada, brygada podpowiada, brygada dobrze zna się na życiu i na kasie, brygada podpowiada, co robić wam wypada.
Brygada wie jak jest! Brygada jest the best!
A my trzymamy z wami, naszymi kolegami.
A my trzymamy z wami, naszymi kolegami!
Jaśku, pewnie wiesz, że dzieci nie wolno legalnie zatrudniać.
I to jest właśnie najgłupsze.
Już mu mówiłam, że najpierw trzeba się nauczyć bardzo wielu rzeczy, żeby potem korzystać z tej wiedzy w pracy i w życiu.
I to jest głupie, że musimy się uczyć i uczyć, zamiast zarabiać pieniądze. I to, że trzeba prosić dorosłych o każdą złotówkę.
Taką jak ja! Tada!
Jaśku, nikt przecież nie zatrudni ośmiolatka. Nikt takiemu dziecku jak ty nie powierzy odpowiedzialnych zadań. Choć jesteś naprawdę bardzo mądrym chłopakiem, chyba rozumiesz, że twoja wiedza i twoje doświadczenie są naprawdę niewielkie. No i jeszcze dodam, że nie masz tyle siły i wytrzymałości, by wykonywać niektóre zawody, prawda?
Były kiedyś takie straszne czasy, kiedy ośmiolatki czy dziesięciolatki chodziły do pracy w kopalniach i fabrykach.
Naprawdę? Kiedy?
Jakieś sto pięćdziesiąt lat temu dzieci pracowały tak jak dorośli, jednak zarabiały mniej niż jedną piątą tego, ile dostawał pełnoletni robotnik. Tyrały przez dziesięć godzin dziennie i marzyły o chodzeniu do szkoły. Tylko że wówczas Uczyć się mogli tylko ci z bogatych rodzin, a nie wszyscy jak dziś.
Dlaczego dzieciom płacono tak mało?
No właśnie dlatego, że były dziećmi. Nikt się z ich głosem nie liczył. Czasem nawet nie znały innego życia i w każdej chwili można je było zastąpić nowymi dziećmi, rozumiesz? Te czasy naprawdę by ci się nie spodobały. Bogaci chodzili do szkoły, a biedni tracili zdrowie w fabrykach i nawet nie umieli się podpisać.
Właśnie dlatego ciesz się, że chodzisz do szkoły, że masz rodziców, którzy ci pomagają, wychowują cię, dbają o to, żeby ci niczego w życiu nie brakowało.
I wypłacają kieszonkowe.
Otóż to.
Niby macie rację, tylko ja nadal uważam, że to niesprawiedliwe, że dzieciom nie wolno zarabiać pieniędzy.
Hola, hola, wcale tego nie powiedzieliśmy.
Właśnie, że tak.
Ja też to słyszałam.
Powiedzieliście, nie kłamcie, znowu nas wkręcacie.
Ho, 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 ho. Tak to jest, kiedy się wrzeszczy i obraża na świat, a uszy nie dostarczają do mózgu informacji. Powiedziałem, że dzieci nie wolno legalnie zatrudniać, bo to prawda. Nikt małemu chłopcu nie powierzy odpowiedzialnej dorosłej pracy, bo wszyscy wiedzą, że dzieci mają inne zadania. Uczyć się, mądrzeć, zdobywać wiedzę i umiejętności. Dzięki temu jednak kiedyś będziecie wspaniałymi pracownikami.
Ale nigdy nie mówiliśmy, że dzieciom nie wolno zarabiać.
Chyba się pogubiłam.
Właśnie, ja też.
Lisie, wytłumacz to naszym przyjaciołom w jakiś sprytny sposób.
Bardzo chętnie.
Wreszcie to zrozumiemy?
Żeby opowiedzieć o sprytnym zarabianiu pieniędzy, potrzeba największego spryciarza na świecie. E, pardon, we wszechświecie. Oto on, oto ja.
Samochwała!
Samochwała.
Dobra, dobra. Dzieci nie chodzą do pracy tak jak dorośli, dlatego że zatrudnianie dzieci jest nielegalne. Czy to oznacza, że dzieci nie mogą zarabiać? O, w żadnym wypadku. Oczywiście, że mogą. Tylko pod kilkoma warunkami.
Jakimi? Lisie, mów!
Po pierwsze, na takie zarabianie muszą się zgodzić wasi rodzice.
Po drugie, to, co zrobicie za pieniądze, nie może być pracą ponad wasze siły.
Po trzecie, to, co zrobicie za pieniądze, nie może wam odbierać czasu na naukę i wypoczynek.
Po czwarte, zdaje mi się, że to ja miałem wyjaśniać, tak czy nie?
Oj, Lisie, nie denerwuj się. Chcieliśmy ci pomóc.
Dziękuję, obywam się bez pomocy. Jestem mistrzem w genialnie prostym tłumaczeniu piętrowo skomplikowanych spraw nieznośnie niecierpliwym słuchaczom.
Samochwała!
Samochwała.
Lisie, więc kto nam może płacić pieniądze, jeśli niby możemy je zarabiać, ale nie możemy chodzić do pracy?
Płacić wam będzie ten, z kim się umówicie. Wy i wasi rodzice.
Umówimy?
Ale na co?
Na to, co okaże się komuś potrzebne. Na przykład mamy ferie zimowe, tak? Śnieg pada i pada. No, może ostatnio to raczej rzadkość, ale wyobraźmy sobie, że sypie jak w bajkach. Sypie i sypie. Sąsiedzi chodzą do pracy, a jednak muszą dbać o to, by chodnik wzdłuż ich ogrodzenia był oczyszczony. Ośmiolatki z szuflami mogą odśnieżyć mnóstwo chodników i dostać po dyszce od każdego właściciela domu, który się wcześniej na to zgodzi, prawda?
Faktycznie, świetny pomysł.
No, a może wasza sąsiadka, która ma osiemdziesiąt lat i pieska, troszkę się już boi wychodzić z nim na wieczorne spacery, ponieważ bardzo kiepsko widzi? Może odpali piątaka komuś, kto ją w tym wyręczy?
O kurczę, na to nie wpadłem.
A, jest jeszcze grabienie liści, przynoszenie zakupów starszym sąsiadom, pomoc w zbieraniu warzyw i owoców. No znam takie sprytne dzieciaki, które mieszkają na wsi i pomagają w zbieraniu truskawek, ogórków, szparagów albo, albo marchewek. I za to dostają wynagrodzenie od właściciela pola.
Nawet zmywanie naczyń albo odkurzanie we własnym, kochani, własnym domu może być formą zarabiania. Na to też się przecież możecie umówić z rodzicami. Wy wykonujecie część dorosłych obowiązków starannie i dokładnie, a rodzice kupują od was wasz czas i zaangażowanie.
Kupują nasz czas?
Tak jak w dorosłym życiu.
Wasz czas jest przeznaczony na naukę i zabawę, a czas waszych rodziców? Dzielą go pomiędzy pracę, wychowywanie was i zajmowanie się waszym wspólnym domem i całą rodziną. Czas wykorzystywany na pracę kupuje od rodziców ich pracodawca.
Pracodawca kupuje czas i umiejętności rodziców. Zleca im wykonanie różnych zadań, a jeśli wszystko zrobili starannie i dobrze, otrzymują za to wynagrodzenie.
Aha, teraz rozumiem, co mi ciągle powtarza mama, że gdy zacznę sama zarabiać, dowiem się, co to znaczy oglądać każdą złotówkę dwa razy, zanim ją się wyda, bo na każdą złotówkę trzeba najpierw uczciwie zapracować.
Na każdą złotówkę, taką jak ja. Tada! I tu wracamy, moi kochani, do pytania. Skąd się biorą pieniądze?
Ze ściany.
Z drukarni.
Nie, no nie żartujcie. Czy drukarnia przesyła wam gotówkę, którą sobie wyciągacie po prostu ze skrzynki pocztowej? No skąd się biorą pieniądze na koncie u mamy i taty?
No, od tego pracodawcy.
Tak, od niego.
Jednak biorą się z pracy, z czasu i umiejętności. Dlatego, Jaśku, kiedyś też pójdziesz do prawdziwej pracy jako dorosły i będziesz co miesiąc dostawać na konto pensję. A na razie możesz spróbować znaleźć sobie najwyżej zajęcie, za które ktoś zechce ci zapłacić jakąś drobną kwotę. O, oczywiście, cała ta umowa musi być zawarta w obecności rodziców. Pamiętajcie o tym.
Posłuchajcie, a czy gdybyśmy chcieli pożyczyć od kogoś pieniądze, to też mamy o tym powiedzieć rodzicom?
Oczywiście.
To jasne jak słońce.
Rodzice są absolutnie niezbędni. Pomogą wam się ustrzec przed głupimi pożyczkami.
Uratują was przed bardzo głupimi pożyczkami.
To pożyczki mogą być mądre albo głupie?
Nauczycie nas, jak je rozpoznać?
Z przyjemnością. Lisie, nasz wszechświatowy wykładowco, zapraszamy.
Aha, oto ja! Pamiętacie, dzieciaki, gdy ostatnio w sklepocentrum Promcia i Zachciewajka chciały Jaśkowi pożyczyć sto sześćdziesiąt zeta?
Pamiętam, oj, pamiętam. Prawie dałem się namówić.
Pożyczyłbyś tyle, że nigdy byś nie oddał.
O, ja też to doskonale pamiętam. Na szczęście Jasiek wykazał się mądrością i postąpił jak całkiem dojrzały dorosły. Nie dał się nabrać.
Kiedy idziecie do prawdziwego, uczciwego banku, fachowcy sprawdzają, ile zarabiacie, ile wydajecie, ile potrzebujecie pieniędzy, by przeżyć każdy miesiąc, a ile możecie odłożyć ze swoich zarobków, żeby mieć na spłatę pożyczki. Oceniają wasz domowy budżet.
Czyli zdolność kredytową, tak to się nazywa. Choć brzmi trochę nudno i poważnie.
Wtedy bank podpowiada. Możemy wam pożyczyć tyle i tyle pieniędzy, ale wy będziecie spłacać nam co miesiąc na przykład po dwa tysiące złotych, bo tyle będziecie w stanie odłożyć. Wówczas pożyczacie mądrze. Dacie radę spłacić kredyt.
Jeśli natomiast pójdziecie do Promci i Zachciewajki,
Które powiedzą, pożyczymy wam mnóstwo kasy, nie obchodzi nas jak to zwrócicie, ale jeśli nie oddacie, to naliczymy wam drugie tyle i trzecie tyle i nawet czwarte tyle. Zabierzemy wasze smartfony, rowery, ciuchy, nawet klocki, a wy i tak będziecie nam spłacać ten dług do końca życia.
To właśnie będzie.
Wiem, to będzie głupia pożyczka. I bracia długaśni?
Czyli długi zamiast przyjemności.
Jasiek, Gośka, u mnie macie szóstkę z finansów.
U mnie nawet szóstkę z plusem, jeśli taka ocena w ogóle istnieje. Dawno nie byłem w szkole.
O, powiadam ci, nie masz czego żałować.
A jeżeli pożyczę od kolegi trzy lub cztery zeta na ciacho albo na sok w kartonie?
O, o takich drobnych pożyczkach nie musisz koniecznie opowiadać rodzicom.
Najważniejsze, żebyście pamiętali
Już wiem, że trzeba oddawać na czas nawet jedną pożyczoną złotówkę.
każdą złotówkę, taką jak ja. Tada!
Jeśli jednak pożyczka miałaby wynosić znacznie więcej, na przykład połowę kieszonkowego.
To już wtedy powiedz o tym rodzicom. I zrób to, zanim pożyczysz tyle kasy od koleżanki lub kolegi.
Mhm.
Przedstaw rodzicom, ile chcesz pożyczyć i na co. Może wspólnie znajdziecie jakieś inne rozwiązanie tej sprawy.
Bo dorośli wiedzą, że bez potrzeby nie warto się zapożyczać.
I wiedzą, jak trudno jest spłacać pożyczki, zwłaszcza te spore. Trzeba sobie wtedy ograniczać wydatki na przyjemności.
Czyli te najprzyjemniejsze. Co za pech!
To się właśnie nazywa dorosłe życie, do którego tak tęsknił Jasiek. Pieniądze się zarabia, wydaje się je na to, co najpotrzebniejsze, trochę się oszczędza, no czasami też się pożycza, żeby szybciej kupić coś, co jest bardzo, ale to bardzo potrzebne. Ale potem się mocno oszczędza, żeby oddać ten dług.
Myślałem, że to wszystko jest mniej skomplikowane.
Dlatego właśnie dzieci mają się przede wszystkim uczyć i rozwijać, a nie zarabiać. Kieszonkowe i pomoc sąsiedzka to najlepsze sposoby na budowanie oszczędności. Wtedy macie własne pieniądze i zaczynacie je hodować. Ten banknocik do zagródki, tamten na zakupki. Zarabianie pomaga w oszczędzaniu. Jednak nie może na tym ucierpieć wasza najważniejsza praca, czyli...
Nauka i zdobywanie wiedzy.
Można jeszcze oddawać do skupu szkło albo makulaturę. Z tego też wpada jakieś grosiwo.
Niektóre dzieciaki przygotowują pyszne lemoniady i sprzedają podczas wakacji tym, którzy przechodzą akurat przed ich domem.
Mhm, faktycznie.
Faktycznie.
Hmm, widzicie? Ile macie możliwości bez potrzeby rezygnowania ze szkoły?
To co, Jasiek, zostajesz w klasie?
Oczywiście. Brygado, dziękuję. Muszę się jeszcze wielu rzeczy nauczyć.
W takim razie ja zapraszam naszego kochanego pana czytacza. Poproszę o wyjaśnienie, skąd się biorą pieniądze.
Skąd się biorą pieniądze?
Ja wiem, z drukarni. No weź się ogarnij. Z portmonetki mamy. Ze ściany, ze ściany. <laughs> Skąd to? Albo z karty. Z blika. E, chwilkę, to żarty. Z konta, bo kasa jest na koncie. O, ta. I na koncie siedzi w kącie. Skąd się wzięły na karcie, w bliku i bankomacie? Bo dali je mamie i tacie. Za co? No, za pracę. Za pracę. Za pracę dają płacę, a płaca to pieniądze. Pieniądzem swoim rządzę, a pieniądz to sprawunki, zakupy i rachunki, okazje i radości, marzenia, oszczędności, śniadanie, które zjadasz, cel, na który odkładasz. Pieniądze to majątek. Majątek to początek. Yy, początek? Ale czego? No, <laughs> czegoś bardzo dobrego. Dlatego proszę was, opowiem jeszcze raz. Praca to płacy początek. Płaca to oszczędności wątek. Majątek jest z oszczędności, z majątku zaś nasze radości. No tak, pieniądze siedzą w ścianie. Lecz najpierw zapracuj na nie. W rolach głównych wystąpili Julia Kamińska, Jarosław Boberek, Janusz Zadura. W pozostałych rolach Piotr Wojtyński, Liliana Rogaczyk, Karolina Gibowska, Agata Wicka. Reżyseria dźwięku Ania Wójcik, Jan Kwapisz, Studio Nagrywarka. Tekst piosenki Marcin Przewoźniak. Wykonanie piosenki Julia Kamińska. Nagrania, edycja, udźwiękowienie, opracowanie muzyczne, miks i mastering Tomasz Kulik, Jan Kwapisz, Studio Nagrywarka. Kierownictwo produkcji Kacper Kubiak i Milena Załęska. Nadzór projektu Kacper Kubiak. Producent wykonawczy Jan Kwapisz, Studio Nagrywarka. Producent Anita Rochalska i Agnieszka Adaszewska, Empik Go.